Hej, witam wszystkich fanów. Jestem teraz na Mamzar Beach w Dubaju, korzystam z pięknej pogody, ale na plaży trochę mi się nudzi, więc postanowiłem potrenować. Dzisiaj o podstawowym ćwiczeniu funkcjonalnym, jakim jest pompka. Dla większości osób świetne ćwiczenie, które rozwija klatkę piersiową, które rozwija mięśnie trójgłowe ramion, a tak naprawdę dobrze zrobiona pompka to przede wszystkim fantastyczne ćwiczenie funkcjonalne, które wprowadza Was doskonale w ruch wyciskania, w ruch odpychania czegokolwiek od siebie. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, że świetna sprawa, jeżeli mowa o rehabilitacji kończyny górnej w kontekście barku, w kontekście łokcia, w kontekście nadgarstka. To jest chyba najbardziej popularne ćwiczenie wykonywane przez praktycznie każdego, ale wykonywane bardzo, bardzo, bardzo błędnie. Taka typowa pompka wygląda bardzo często tak. Opadają lędźwia, źle pracujemy łopatkami, barki uciekają do uszu i ćwiczenie, które możemy wykonać w 100 czy w 50 powtórzeniach, często nic tam nie pomaga, tylko jest błędne. Dlatego jak prawidłowo zacząć pompkę? Po pierwsze, pompka to nic innego jak plank, czyli ćwiczenie, czyli deska wykonana z ruchem. Więc zanim zaczniesz robić pompkę, pamiętaj, żeby zawsze spiąć pośladki, złączyć uda, wciągnąć brzuch i spiąć łopatki. Bardzo trudnym elementem, który zauważyłem u wielu osób, jest to, że w momencie, kiedy zepnę brzuch i zepnę pośladki, to momentalnie ciężko mi złapać napięcie łopatek, więc kiedy zepnę te łopatki, to tu się zaczyna opadanie. Do tego nie może dochodzić, więc pamiętamy. Uda, pośladki, brzuch, łopatki. W tej pozycji zaczynasz pompkę, w której starasz się prowadzić ramiona jak najbliżej siebie. Wydech, wypychasz. Zobaczcie na kontrolę na dole. Schodzę ku dołowi, trzymam, wypycham. Bardzo ważne jest, żeby w momencie, kiedy robisz pompkę, nie uciekać uszami do barków, a to, przepraszam, barkami do uszu, a to się często zdarza. Zobacz. Spinasz brzuch, łopatki i teraz schodząc ku dołowi, barki uciekają wysoko ku górze. Nie wzmacniasz mięśni piersiowych, tylko wyłamujesz sobie stawy ramienne. To jest częsta sytuacja na ławeczce, kiedy ludzie nieprawidłowo wyciskają ciężary, serwują sobie problemy z barkami, więc pamiętaj. Pośladki spięte, brzuch spięty, łopatki ściągnięte do bioder i dopiero w tej pozycji działasz. W pompce jest jeszcze komponenta ruchu rotacyjnego, ale o tym opowiem kiedyś w następnym odcinku, ponieważ co za dużo, to niezdrowo. Jak dobrze wykonywać pompki? Nie rób ich na maksa, na siłę, tyle ile możesz, tylko zrób ich tyle, żebyś czuła, że całe twoje ciało pracuje w prawidłowy sposób. Więc jeżeli czujesz, że podczas wykonywania pompki zaczynają ci uciekać lędźwia, skończ daną serię. Wystarczy zrobić czasem 3-4 dobre powtórzenia I one dadzą Ci więcej niż 10, 15, 20 źle zrobionych powtórzeń. Po dobrze wykonanej pompce powinniście poczuć, że jesteście wyprostowani. Klatki piersiowe wychodzą mocno do przodu, barki opadają ku dołowi, czyli mamy tą zdrową, wyprostowaną, prawidłową sylwetkę. W dobrze zrobionej pompce nie pracuje tylko klatka piersiowa i ramiona, ale pracuje całe ciało. Bardzo mocno poczujecie brzuchy, pośladki, uda. Całe ciało musi być napięte. Trenujcie pompki, zapraszam do subskrypcji moich kanałów, przesyłajcie mojego kanału, przesyłajcie filmy dalej. Pozdrawiam, Marek Purczyński.